Rozkwitające myśli, odcinek 8.
Neale Donald Walsch powiedział: życie zaczyna się po opuszczeniu wygodnego kokonu.
Wydaje mi się, że skądś go kojarzę, ale nie pamiętam dokładnie skąd.
Neale Walsch jest to amerykański radiowiec, pisarz, dziennikarz i autor Rozmów z Bogiem. I tak naprawdę słynny z tego, że jest autorem właśnie tej książki. Może stąd go, Marta, kojarzysz?
Tak mi się wydaje.
Co ciekawe, Neale Walsch ma polskie korzenie, zarówno od strony matki, jak i od strony ojca. Z tego, co kojarzę, to nazwisko Wasilewski od strony ojca związane właśnie jest z jego rodowodem.
Bardzo ciekawe jest to, co powiedział, że życie zaczyna się po opuszczeniu wygodnego kokonu. Bardzo osobiście nie lubię określenia strefa komfortu. Do tej pory nie znalazłam lepszego, ale to z opuszczeniem wygodnego kokonu wydaje mi się, że jest równie trafne, ale i też ciekawe, bo tak naprawdę w miejscu, w którym jest nam dobrze i w którym przyzwyczailiśmy się żyć, nie wydarzy się nic ciekawego. Jeżeli z odwagą nie wyjdziemy gdzieś dalej, to nic ciekawego się nie wydarzy. Ale decyzję o tym, czy wychodzimy gdzieś dalej i bierzemy na siebie ryzyko niepowodzenia, zadecyduje o tym, czy coś ciekawego nam się przydarzy w życiu.
A Wy może słyszeliście o jakimś ciekawym, możecie nam napisać w komentarzu, czy słyszeliście jakąś formę strefy komfortu, która przypadła Wam bardziej do gustu właśnie, aniżeli to stwierdzenie. Kokon jest to takie określenie fantastycznego miejsca, gdzie jest nam w środku dobrze, nie za wiele może się wydarzyć, jesteśmy ochronieni od warunków zewnętrznych, czyli tam się dzieje tylko to, co my chcemy w środku, tylko też nie mamy z zewnątrz różnych bodźców, różne bodźce do nas ciekawe nie docierają, nic fajnego, nic ciekawego, nie za wiele może się wydarzyć w tym kokonie. I to jest kwestia nasza, czy chcemy w nim tkwić, czy chcemy spróbować życia, tak jak było też w poprzednim odcinku, czy chcemy go doświadczyć.
Cały czas decyzja należy do nas. A wy jaką podejmiecie? I z tym pytaniem Was na dzisiaj zostawiamy. Dziękujemy.